Siemanko widzowie, z tej strony Krzesos, a dzisiaj gramy w Meme Tycoon. Niestety sam, ale już rozpoczynam. Mam, jakby dosłownie dopiero zacząłem, 30 sekund. Co mi napisali? No, jakiś cholera. Dobra, gramy, lecimy tour. Co ja tutaj zacząć? I tu jest milion rzeczy. No. Chyba to właśnie w tym chodzi. O! Okej. Mam to klikać? Słuchajcie, <laughs> jakby są, respią się, ale fajne. Dobra, to czas nimi spamić, tak? Nie widzę żadnego miejsca, gdzie widzę pieniądze, więc nie podoba mi się to. Do you like pizza? Okej, 56 mam, no to sobie kupmy pyk. To się samo też respi? Tutaj, czy nie? Nie, muszę tutaj też klikać, okej. Ale jest to bardzo ciekawa gierka. Ciekawy, ogółem ciekawy symulator to jest bardzo. Bardzo mi się podoba. <laughs> Sans Undertale, nie? Dig me, man. Przestań, jak się kliknę. Nic się nie dzieje. No to w sumie <laughs> dużo wyjaśnię. Dobra, 209. To zbieramy 300 na Recruitixa Undertale. Piękne. <laughs> Kupmy. I co? Jest mine. O, jest Undertale. Jest normalnie Undertale. I normalnie Undertale biegnie se. Czy mnie coś będzie atakować? Serio? Pluch. To wygląda, jakby miało we mnie teraz wlecieć, powiem wam. To bardzo wygląda, jakby miało we mnie wlecieć. A zbyt bardzo. Otwiera. <laughs> Free Patrick Star. <laughs> Nie, ciekawe, ile tutaj będzie fajnych memów. Okej, kupmy. Kolejny, zobaczmy, zobaczmy. To jest piękny sans. Dawaj, resp się, Patryk. Rzadki widzę jakiś. Cio. Jest mem. Dobra. Nie będę to jakoś. No. To było faktycznie to, czego potrzebowałem. Siema, Bob. Buy a chill egg.
Wow. Kupuję to i tak bardzo niezbędne rzeczy. Myślę, że to chłopie będziesz mi klikać. SpongeBob, dobra, kupujemy SpongeBob. Tak, SpongeBob. Nie wiem, jakimś cudem. O, widziałem. O, widziałem Patryka. Bo nie? Serio, Patryk. Pluch, Patryk nie istnieje, tak tutaj taka trzy. Patryk. Pluch. Patryk nie żyje. Sadka story. Ładaj! Kotek. Ej, mogę go wziąć? Pewnie są jakieś dźwięki, ale ja mam wyciszony dźwięk. To pewnie jest tyle memiarskich dźwięków. To jest bardzo dużo. O Boże. W sumie nie dziwię się, jak to jest cały mem tycoon. Teraz z tego będzie się składać cały mój tycoon. Click me. Zres mi Patryka. Czy Patryk jest niewidzialny? Pluch. Pluch, Patryk nie istnieje. What the fuck? Ty, tańcz mi, Ania. Dobra, nie wiem, wchodzę w cokolwiek, tak. Czekaj, nie, ja muszę dlatego włączyć, ja dlatego muszę włączyć dźwięk. Nie ma nigdzie dźwięku żadnych, serio? No właśnie, widziałem. A ile? 800? Tak, to kupić. No. Memy Robloxowe, nie tylko. A to jest Garfield! Ja tego nie widziałem, tak? To jest Garfield? <laughs> Garfield, ale po przejściach. Tak, nie Okej. Nie, to tylko. Okej.
So I let it go by, do do do. A. Son, you really gonna buy. Pokaż mi też tam sondę, ale piękne. A Patryka to co? Jajko. Mogę kliknąć to jajko, czy... Piękne. Ha. A. Kopmy światło. A teraz ja pierdzielę, co to takiego? Obama. Co tu robi Obama? Squid Game. <gasps> I mam grzyba na mordzie. Już jestem spełniony. To jest wielkie imperium memów. Ja pierdzielę. A już nie, nie. Już kocham widzowie ten Tycoon, nie? Stworzyłem najlepszą fabrykę memów. Czemu by nie? Ale najpierw skończymy kupywanie memów tutaj, tak? Afryka. To. Haha. No tak jeszcze. No, 100, 100, 400, 850. Muszę pozbierać hajsu. Żeby automatycznie kupić całe już te piętro. Jak skoczyłem, co się stało? Ui. No dobra. Kupiłem wszystko z pierwszego piętra. Nie, nie. Down, down. Ile? Po 1000? Za drogie, co? Dobra, mogę najpierw kupić to, nie? Ale... To jest... Aha. Gówniana sprawa, szczerze. Powiem wam, że gówniana sprawa. <coughs> Myślę, że widzowie, ja sobie tutaj chwilę przyfarmę i zaraz się zobaczymy. Gdzie jest turbka?
Ta, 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 jo, jo, jo. Ta, ta, ta. Widzowie, lecimy. Dalej nagrywamy. Lecimy. A, no tak. <laughs> Przerwa, jo. Dawaj. I będę Mem Tower Hot Secret. Ma dużo sekretów. Okej, widzowie, już wracam. Chwila przerwy była i tutaj sobie po prostu kupiłem już te dwa nowe generatory. No i co? Już można sobie trochę przyfarmić bardziej. Myślę, że to już koniec odcinka, bardzo krótki, ale napiszcie, czy chcecie drugą część, słuchajcie, napiszcie, serko. Zostawcie lajka i subskrypcję. Narka!